Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w odcinku, w którym wspólnie z Wami otworzę paczki z grami, które w ostatnim czasie udało mi się kupić do mojej kolekcji. Będą tutaj dwie gry z mojej listy must have. Będzie jak zawsze multikonsolowo, będą gry kupione na Allegro, na OLX, na Vinted i jak zawsze oczywiście powiem Wam dokładnie, ile za te gry zapłaciłem. Także co, siadajcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. No to pierwsza paczka idzie pod nóż. Jak zawsze chirurgiczne cięcie. I na początek będzie piękny, błękitny kartridż na Pegasusa. Składanka 3 w jednym. Myślę, że wiele osób, które w latach 90. było szczęśliwymi posiadaczami właśnie konsoli Pegasus, teraz się mogą uśmiechnąć tak jak ja. Mamy tutaj trzy gry, czyli Wojownicze Żółwie Ninja, jest Chip i Dale i jest Darwin Duck. Szczególnie pamiętam grę Darwin Duck z dzieciństwa, miała piękną grafikę. Zresztą pozostałe dwie gry na tej składance też są super, czyli Żółwie Ninja i Chip i Dale. No i tutaj mamy właśnie taką ciekawą historię. Oczywiście jest to pirackie wydanie, tutaj nazwy gier są przekręcone. Chociażby jeśli chodzi o Chip i Dale, to mamy napis u góry Grand Combat. To taki częsty zabieg właśnie w latach 90. Można powiedzieć, że to są takie ekskluzywne składanki właśnie z tej serii, bo tutaj z reguły właśnie mieliśmy trzy gry, ale trzy naprawdę dobre gry. Jest to już druga połowa lat 90., z tego co pamiętam, więc trochę technologia poszła do przodu i tutaj można było spokojnie już zaimplementować właśnie trzy takie dosyć dużo ważące, jak na Pegasusa, gry w jednym kartridżu. Co ciekawe, ten kartridż nie jest na układach scalonych, jest na glucie, a mimo to udało się właśnie tutaj zmieścić trzy naprawdę bardzo fajne gry. Jest to zakup, tutaj oczywiście jak zawsze mam ściągę, jest to zakup z OLX. Ten kartridż kosztował 100 zł. Po doliczeniu kosztów wysyłki i opłaty serwisowej dokładnie zapłaciłem za ten kartridż 114 zł i 49 groszy. Ta składanka na pewno zagości na moim kanale, bo ja nie tylko kolekcjonuję, ale też gram w gry i na pewno będzie taka okazja, żeby Wam ją pokazać i dokładnie te wszystkie trzy gry odpalić. Kartridż jest w ładnym stanie, troszeczkę może wymaga czyszczenia, ale dla mnie to jest czysta przyjemność i sam relaks właśnie czyścić kartridże na Pegasusa do mojej kolekcji. Także zakup jak najbardziej udany. Lecimy z kolejną akurat tutaj kopertą.
O! I tutaj będzie z kolei gra na PlayStation 4. Gra nowa w fabrycznej folii z polskiej dystrybucji. Zobaczcie, mamy tutaj właśnie pasek PlayStation i do tego też informację, że w grze występują polskie napisy. Tył gry też jest właśnie w języku polskim. No jest to gra Mud Runner. Świetna gra, można powiedzieć taki symulator offroadu. Jeśli ktoś nie miał okazji jeszcze w tą grę zagrać, to naprawdę ją polecam. Ja w swojej kolekcji posiadam otwarte wydanie tej gry, bo jest to tak naprawdę ostatnia gra na PlayStation 4, przy której spędziłem naprawdę wiele, wiele godzin i mam do niej już duży sentyment. No i postanowiłem właśnie całkiem niedawno, że wszystkie gry, które ogrywałem na PlayStation 3, na Xboxie 360, na PlayStation 4, które naprawdę były dla mnie wyjątkowe, będę sobie też miał w kolekcji egzemplarz nowy, nigdy nie otwarty. To jest akurat na Allegro Kup Teraz. Z tego co pamiętam, to sklep awans.pl i tutaj była też opcja oczywiście Smart, którą ja mam wykupioną na Allegro i za tą grę zapłaciłem 69 zł i 99 groszy. Naprawdę świetna gierka. Z takich ciekawostek to pochwalę się, że udało mi się w tej grze ukończyć wszystkie wyzwania, a nie jest to naprawdę proste. Super, lecimy dalej. Tutaj mamy już coś w takim kartoniku. Trochę lepiej zabezpieczone. Najpierw muszę ściągnąć folię. Delikatnie ciąć, żeby tutaj niczego nie uszkodzić. Jeszcze raz, musi być poprawka. Pokaż kotku, co masz w środku. O, i tu będzie naprawdę kozak. I to będzie pierwsza właśnie z gier z mojej listy must have. Tym razem PlayStation 2. Tak jak mówiłem we wstępie, będzie multikonsolowo. No i mamy jak dla mnie bardzo dużą ciekawostkę. Jest to gra na PlayStation 2 z archiwum X, czyli gra na podstawie kultowego serialu, który ja uwielbiałem i mam z nim wiele, wiele wspomnień. Zresztą zobaczcie dzisiaj, to nie jest przypadek, że właśnie mam taką ładną, ładną koszulkę. Bardzo ciekawa gra. Nie jest to może jakaś bardzo rzadka gra i nie należy do tych najdroższych na PlayStation 2, ale jest coraz ciężej dostępna, no i też ceni się na pewno całkiem nieźle. Za ten egzemplarz dokładnie, który widzicie, zapłaciłem 175 zł z wysyłką. Akurat nie był to zakup z żadnego portalu, było to zamówienie. Zamówiłem tą grę u jednego pana, który sprowadzał dla mnie kiedyś duże ilości gier. Tak jak mówiłem, tytuł jest bardzo, bardzo ciekawy. Wiele osób twierdzi, że jest to gra bardzo podobna do serii Resident Evil. Mamy tutaj typowy survival horror, czyli taką grę, w której musimy po prostu przetrwać. Wszystko jest oczywiście osadzone w realiach tego kultowego serialu. No i przede wszystkim mamy tutaj głównych bohaterów, czyli Dany Skelly i Foxa Muldera. Gra z perspektywy trzeciej osoby. No, zebrała różne recenzje, ale ogólnie na pewno jest to duża, duża ciekawostka. Jak widzicie, egzemplarz nie jest nowy w fabrycznej folii, bo raz, że takie wydania bardzo się w tej chwili mocno cenią, a po drugie jest to typowa gra, w którą chcę właśnie zagrać sobie na PlayStation 2. Odpalić po prostu konsolę, telewizor kineskopowy i odpalić sobie tą grę i nadrobić zaległości z dzieciństwa. Super. Ja jestem bardzo zadowolony, zresztą chyba widać, no, moja mowa niewerbalna to wyraża i mój uśmiech, ale mamy jeszcze do otwarcia kolejne paczki, także lecimy dalej. Oczywiście jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Jeśli podoba Wam się moja twórczość, ten odcinek, to będę wdzięczny za pozostawienie po sobie kciuka w górę. Jeśli lubicie właśnie takie unboxingi, no to jest to dzisiaj 30 już odcinek z tej serii. Także jak ktoś trafił właśnie dzisiaj na mój kanał, to zachęcam do nadrobienia zaległości. I dalej będzie gra z zagranicy. Z tego co kojarzę, to dokładnie ze Słowacji. I to będzie zakup z Vinted. Tym razem będzie coś na Segę. I to na Segę 8-bitową, czyli na Segę Master System. Zobaczcie, ktoś to pięknie spakował w taki papier prezentowy. Trochę mam takie poczucie, jakbym otwierał właśnie jakiś prezent. Tak, dokładnie. Sega Master System, zakup z Vinted ze Słowacji i mamy grę The Flintstones, czyli grę na podstawie jednej z moich ulubionych kreskówek właśnie, czyli Flintstonowie. Zestaw jest kompletny. Ta gra była wystawiona za 150 zł właśnie na Vintedzie. Udało mi się tą cenę dosyć mocno obniżyć, bo dokładnie na 105 zł i 62 grosze. Po doliczeniu kosztów wysyłki ten egzemplarz kosztował mi dokładnie 128 zł i 61 groszy. No tutaj już mamy grę z 1992 roku. Ja kolekcjonuję gry na Sega Master System, a drugi aspekt, który zdecydował właśnie o zakupie tej gry, to jest to, że właśnie uwielbiam kreskówkę Flintstonowie i mam duży sentyment szczególnie do gier, ale tych na Pegasusa, czyli dwóch części Flintstonów, które były wydane. Mamy tutaj instrukcję. To już pokazywałem kilka razy na moim kanale, że te instrukcje akurat są takie bardzo estetyczne, one są dwukolorowe, biało-fioletowe można powiedzieć, co nie zmienia faktu, że jest tutaj papierologia. No i kartridż z grą i podobnie jak instrukcja, te kartridże na Sega Master System były takie bardzo estetyczne. Tak naprawdę tutaj mieliśmy tylko taki wąski pasek, z reguły właśnie była tutaj nazwa gry, logo Sega. Naprawdę jest w ładnym stanie ten egzemplarz. Nie jest to taka typowa platformówka, jak chociażby ci Flintstonowie, którzy byli obecni na Pegasusie. Tutaj zaczynamy właśnie taką misją, gdzie musimy wymalować czy odmalować, odświeżyć nasz salon właśnie Fredem.
Ale na pewno duża ciekawostka i bardzo się cieszę, że ta gra trafiła do mojej kolekcji. Także naprawdę jest bardzo fajnie. Kolejna paczka. O, i tutaj mamy też dobrze zabezpieczoną paczkę. Coś tam wypadło, ale to był tylko element zabezpieczający. O, i tutaj będzie coś, co cieszę się, że jest właśnie tak zabezpieczone, bo zaraz zobaczycie dlaczego. Akurat ta gra, było duże ryzyko, że uszkodzi się w transporcie. I mamy teraz bardzo dużą ciekawostkę. Jak dla mnie to jest właśnie druga gra z tej mojej listy must have, którą chciałem bardzo zdobyć. Jest to gra na Atari, kampania wrześniowa. Gra wydana na dyskietce 5,25 cala. Zobaczcie, jakie piękne retro. I do tego jest to gra nasza polska, wydana przez LK Avalon, czyli Laboratorium Komputerowe Avalon. W tą grę miałem okazję zagrywać w latach 90. u mojego kolegi z klasy podstawowej. Miał właśnie Atari i miał też stację dyskietek, a uwierzcie mi, że w tamtych czasach posiadanie stacji dyskietek do Atari to było coś. No i dwa, że bardzo lubiłem, do tej pory lubię historię. Fascynowałem się zawsze II wojną światową, nawet pisałem maturę z historii. To był taki czas, że jak się napisało maturę pisemną na piątkę, to było się zwolnionym z matury ustnej, no i mi się to udało. Więc zagrywałem w tą grę i bardzo ją lubiłem, mimo tego, że grywałem tylko u kolegi. No gra jest naprawdę prosta, to jest tak naprawdę taka gra strategiczna, ale wszystko się właśnie sprowadza do tego, że przesuwamy nasze jednostki na takiej mapie podzielonej jakby na kwadraciki. No wiadomo, że od tego sprzętu i od jakby pojemności takiej dyskietki nie można wymagać zbyt wiele, ale uwierzcie mi, że w latach 90. naprawdę ja w tą grę lubiłem grać, tym bardziej, że można było tutaj grać też nie tylko przeciwko komputerowi, z przeciwnikiem komputerowym, ale też właśnie z drugą osobą. No gra jest w pięknym stanie, tym bardziej, że te etui jakby jest z takiego bardzo cienkiego papieru i w tej chwili bardzo ciężko jest trafić właśnie gry oryginalne, szczególnie od LK Avalon właśnie w wydaniach dyskietkowych na Atari w pięknym stanie takim jak ten. Jest to stan kolekcjonerski, także bardzo dziękuję sprzedającemu. Dodam tylko, że jest to zakup z Allegro lokalnie, tutaj 120 zł plus koszty wysyłki, więc całościowo wyszło to dokładnie 131 zł i 49 groszy, ale akurat ta gra, to wydanie ze względu na mój sentyment do tej gry jak najbardziej było warte tej ceny. I to już wszystko, co dzisiaj chciałem Wam pokazać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jak zawsze liczę na Wasze komentarze. Zapraszam do oglądania pozostałych odcinków na kanale i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, cześć!